Beata, Waśko dwa, jaja sobie robicie, nie zaliczam wam tego ćwiczenia.
On mnie obmacywał!
Chciałabyś.
Masz szczęście, że nie ma tu mojego narzeczonego! Jestem ratownikiem i kobietą i żądam, żeby mnie traktowano z szacunkiem.
Może gdyby twoje życie uczuciowe nie było taką kompletną pustynią.
A co ty wiesz na temat mojego życia uczuciowego? Nic. Czy mam się zachowywać jak daga? Żeby ludzie mnie zaczęli szanować?
Nie rozmawiamy teraz o Dadze.
Jak ktoś ma kompleks, bo był kiedyś pasztetem, to musi świecić cyckami. Nie życzę sobie, żeby mnie ktokolwiek dotykał bez mojej zgody.
Następnie sprawdzamy drożność górnych dróg oddechowych. Mhm. I...
Świnia! Świnia! Uff. Jak myślisz? Zaliczymy czy nie? Denerwujesz się? No a ty nie? Kurczanka, czasem to ci zazdroszczę, że tak masz wszystko. <laughs> Nie.
Gdzie mogę zgłosić wypadek?
A co się stało?
Zahaczyliśmy o coś.
Coś tak gapisz?
Mm.
Zaprowadź pana do dyżurki, trzeba wypełnić zlecenie na akcję techniczną.
A nie mogę ja pana zaprowadzić?
Nie, nie możesz. Czyść.
Zerwałeś ze mną, napisałeś, że nasze drogi się rozeszły. Pięć lat byliśmy razem, a ty mi wysyłasz takiego es em es a?
Ten S M S nie był do ciebie.
Wiesz co? Na zajęcie się spieszę. Masz tutaj robaka. O już. Nie, wiesz co, bo ja mam narzeczonego.
Beata, nic między nami nie zaszło. Nie masz się czym przejmować, okej?
To może jednak zjemy te lody.
Nie dziękuję, muszę dbać o linię, o formę. Zjedz sama dwa albo daj komuś mojego, okej?
Wiesz co? Sam se zjedz.